Pozwolił jarać, tylko mówi, żeby daleko stanąć, nie?
To grube film. No.
I to wjeżdża na to samochód i zobaczymy, jaka będzie reakcja, nie? Proste to jest, nie? Są kaski.
Jest kaskader.
Robię taki detonator, bo będzie potrzebny. Widziałeś to? Oglądałeś piątą część Robocopa? Czy tam szóstą?
Nie.
Fotka biorę.
Krzysiu w przyłbicy? A kierownik to chyba w wojsku saperem był, co?
<laughs>
Co robimy? Jaki jest plan?
Plan jest taki, żeby wyjechać tym Peugeotem, wprowadzić tutaj Das Passatos, no i...
Ale to już było.
A, i tutaj wystawić ten Das Polos i z tyłu wprowadzam Mercedesa i robię lampę.
Polos i później to wszystko rozpierdolos.
Jest koniec.
Ja robię lampę w Mercedesie, wy wymontowujecie poduszki z kierownicy i z tego, od pasażera.
Poduszki, 13.
I co dalej? No i dalej, no to
Pirotechnika.
pirotechnika, nie? Będziemy robić tak.
Bum. Bum.
To gaśnica może się przydać, tylko gaśnica nie może być w bagażniku, a tak, a w ogóle dla bezpieczeństwa całej akcji to też by trzeba było podemontować właśnie te klapy bagażnika czy drzwi, w razie czego to będzie łatwiej wysiąść, bo tu nie wiadomo, co się wydarzy, nie?
Tak, to jest dobra, ale to jest bez piana.
3, 2, 1. Czas na Mercedesa. Esek, ty już wiesz, co to jest 11 i 13, to trzeba dwa klucze ogarnąć. Jaki potrzebujesz klucz?
Gwiaździennie.
Gwiazdkę.
<laughs> Tak.
Gwiazdka, gwiazdka. Jest, gwiazdka.
A idealna gwiazdka.
Gwiazdka.
Panowie, ja muszę trochę się zapoznać z waszym słownictwem, bo widzę, że tutaj jakieś nowe słowo jest wprowadzone.
Wiesz?
Jaki to jest klucz gwieździenny, chciałbym się dowiedzieć.
Pokaż kierownikowi.
Aha. Aha.
A tu zbieramy śruby? Będziemy to później składać do kupy?
Tak.
Nie, przydadzą się śruby. I co?
Zaraz się do...
I koniec. I to by było na tyle. <laughs>
Gdzie do rowa kakaowego, kurwa.
Masz 2 złote? Do skarbonki mu wrzucimy.
Dawaj tutaj jakąś lampkę, kurwa.
Czekaj, ja ci te drzwi szerzej otworzę, to będziesz miał lepszy dostęp. Od razu kolanko wchodzi.
Tu masz łatwo.
Ja nie wiem, co ten Esek tu kombinuje, ale ja to bym tak to zrobił i jest prawie gotowy. O. Proszę bardzo. Klucz numer 44,5. I odkręcone wszystko. O, pięknie. Jest.
No i już odchodzi. Widziałeś?
To wszystkie masz już luźne?
Nie, dopiero jedno.
O kurwa!
Co to
<laughs> Dym!
Ale zajebało.
Dym! Co ty nacisnąłeś tam?
kurwa?
Nic, kurwa.
Co ty?
Urwał!
Ale się pali normalnie!
Ale urwał!
Patrz, co to się stanęło.
Dobrze, że w mordę nie dostałem, że byłem niżej, kurwa.
Patrz to, co się stanęło.
Człowieku. Jest koniec. To specjalnie zrobiłeś, chuju.
Jak specjalnie?
Specjalnie zrobiłeś, chuju.
Jak?
Kurwa. Dobrze, że miałem łeb niżej, kurwa.
O to chodziło.
A to był detonator, nie? Gdzie jest detonator?
Kurwa, czarnuchu.
O, i ty patrzyłeś, jak ten kable podpina i się nie skapłeś. Dobre.
Elegancko.
Wyciągamy poduszkę powietrzną i będziemy kombinować, żeby zrobić detonator.
Są za długie te.
Mniejszy śrubokręt.
I Wojtas najedzie na tą poduszkę, a ona wtedy wybuchnie. Także oglądajcie, bo będzie się dziś dziać. W dzisiejszym odcinku sporo pirotechniki własnej roboty. Picasso, a co ty malujesz tym pędzelkiem?
Zaprawiam. Zaprawiam, kurwa, das auto, żeby kornik tutaj nie gryzł.
A, na korniki smar.
Hello.
Odpoczywasz po wybuchu?
No. Dobrze, że nie dostałem w mordę.
To mamy.
Czyli to jest nasza bomba.
To mamy. Zajebiście. No to dawaj ten. Co dawaj? Te obcinaczki.
Skończyłeś? Tą nierówną walkę?
Detonator. I jedziemy na poligon, nie?
Kotka biorę.
A kierownik to chyba w wojsku saperem był, co? <laughs>
<laughs> Ja nie byłem we wojsku, nie?
Mina przeciwpiechotna.
Nie byłem we wojsku.
A tak wygląda już wystrzelona. Ta, co Eskowi dzisiaj w gębę strzeliła.
Ogólnie kategoria D, bez świrowania. Nie byłem. Nie chcę
A co ty robisz?
Robię taki detonator, bo będzie potrzebny. Bo będę detonował miny, nie?
A co ty masz taką minę?
On będzie coś detonował.
A mówił właśnie, że miny.
Miny? Kurwa, będzie bomba.
A bo on ma minę, a w ogóle to on za cicho mówi.
<laughs>
Ale się głośno śmieje.
A jak?
Ty już przebrany do domu? Chodź, że pomóż ręczny podkręcić, bo ten to tak lubi na ręcznym szaleć.
Dziesiątka.
Dziesiątkę? Płaską?
O.
A tu się kręci ręczny.
Tu się kręci.
No i to będzie nasz patent na detonator.
Nie, jest za duży.
Wystarczy nam tyle.
Tak.
System Project.
System Project. Teraz normalnie tutaj.
Nie praktykujcie tego w domu jak coś, nie?
Nie, normalnie możecie wszystko robić. Oczywiście jak jesteście dorośli, a jak dzieci, to zapytajcie starych i też wam pozwolą.
Jak coś, to na naszej stronie można zamawiać takie zabawki pirotechniczne, nie?
No, to mamy masę białych.
Do poskładania samemu.
Tak, blachy, ja wam tu natnę. <laughs> Poduszki.
W następnym odcinku będziemy rozwalać jakie auto?
Inne.
<laughs>
<laughs>
Z jednego trzeba zrobić kabrioleta, nie?
To z tego.
Tak?
Jeszcze zobaczymy, nie?
Jeszcze zobaczymy. Bo ten ma... Za wcześnie wyciągnęliśmy katalizator.
No.
Rozumiesz? I teraz jest przypał nim jeździć, gdzieś go katować, nie? Bo trochę krzyczy.
No tak, czarną taśmą zawijasz. Możesz białą, jak nie masz czarnej, nie wiesz co? Tak, i wjeżdżam na to kołem i pyk, nie?
I cyk.
Teoretycznie tak ma być.
<laughs>
Ale w praktyce nie wiadomo.
I niby to ma wybuchnąć pod kołem, kiedy Wojtas najedzie na ten zapalnik, tak? Detonator jest w bagażniku.
Tam gdzieś gumki kurwa są.
A dla pewności robisz, żeby się zamknął w tę stronę, co trzeba, tak?
Tak, tak. Nawet 3 razy nie jeździć. Nie, no to będzie tak, tylko to trzeba zakopać w ziemi, to kładziemy na to. I to wjeżdża na to samochód i zobaczymy, jaka będzie reakcja, nie? Proste to jest, nie?
Ty może jakoś...
Może nie będzie reakcji, zobaczymy, nie?
Musimy zadbać o bezpieczeństwo naszego kaskadera. Znikają stąd noże.
Wysiadam.
Osoby postronne opuszczają pojazd.
Wysiadam z tego.
<laughs> Nie, trzeba zabrać śrubokręty i wszystko, bo jakby takie się rzeczy stały dziwne, to kierowca musi być bezpieczny, nasz kaskader.
Nie, to może kurwa. Może być.
Plus jest tu, dziesiąteczka potrzebna. Zginęła masa. A!
Masa nie zginął, on książki pisze.
Masa to będzie w Massachusetts.
Nie ma masy?
Widziałeś to? Oglądałeś piątą część Robocopa? Czy tam szóstą?
Nie. Dobre.
Widziałeś?
Dobre.
No, takie to, nie?
Kaskader gotowy.
No.
Krzysiu, masz jakiś kask?
Mam.
Krzysiu w przyłbicy? Dobra.
Czekaj, ja muszę go rozpić.
Esek, masz kask? Jaki ty masz kask?
Ja mam ten rowerowy.
Rowerowy? Ja mam budowlany.
<laughs>
Dobra.
O, ja też mam piękny kask, słuchaweczki. Także oglądajcie odcinki. Na razie trochę mniej podróży, ale dużo wariactwa. <laughs> Esek, pokaż się. Esek najlepszy. <laughs> Najważniejsze elementy są. Jest gaśnica, jest detonator
Są kaski.
i jest kaskader. Krzychu ci tam, tu wiadomość z serwisu jest, nie? Krzychu ci tam ręczny podkręcił jak coś.
Tylko nikt tutaj nie świruje.
Dobrze jest. To jest...
Grabarz.
<laughs>
<laughs>
Tak.
Ja się trochę więcej znam.
Na łopatowaniu i na mechanice.
Na wszystkim.
Czemu ja mam jedno ucho przytkane? A, przez tą kurwa słuchawkę.
No masz ten.
No bo ja też bym chciał właśnie, żeby na razie ochłonąć, nie? Bo to jest za szybko to się dzieje.
No może po...
Czuję.
I jeszcze okazuje się, że nie mamy
A tu jest
To mówi, że to jest ropono diesel.
paliwa. Jest głęboka rezerwa.
Ropono.
I zalejemy go ropodieslem, czyli mieszanką 50 na 50. A niech się dzieje.
Nie, nie 50 na 50, tu jest od 5 do 10% diesla, bo to tak mniej więcej jest wyliczone, nie? To Remi coś tam pokręci, wiecie co.
Tak jest, jak on mówi.
Ja się znam, nie?
Wolno.
Pozwolił jarać, tylko mówi, żeby daleko stanąć, nie? Ale on huczy, jebany człowieku. To tak nie może być. Do przodu kawałek.
Ja, żeby się bawić dobrze i bezpiecznie, wziąłem sobie jeszcze kawał blachy, za tym się schowam. No i oczywiście leżak, nie?
Pan Bla.
Siadaj. Siadaj.
No, na wakacje.
Siadaj, ty siedź.
Siadaj, kurwa.
My jedziemy.
Prawie mi nogę przejechał. Wypychamy go na to pole, bo on się za bardzo drze bez katalizatora.
Dobra, tam będzie jechał. Pójdź do. Tam to da radę. Kieruj tam, kurwa, na pole. Nie tu, kurwa. Uwaga. Zaraz zajebie.
Turbo. Polo na...
Ej.
Biec po kask.
I co? Jak emocje?
Nie wziąłem kasku. Muszę biec po kask.
Ale jak emocje?
Kasku nie mam.
Aha, czyli są emocje.
Nie wiem, ja się nie znam na emocjach, wiem tylko,
Dobra.
To my kopiemy dół, a ty po kask.
że...
Gdzie będziemy minować?
Dobra.
Czekaj, czekaj! Czemu ty mi zabrałeś fotel reżysera kina akcji?
Nie masz kabla?
To jest mój fotel.
Ja też mam.
Nie, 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 to ja tu jestem reżyserem kina akcji, nie?
Poczekaj, Krzysiu, pójdziemy razem, bo ja muszę iść po ten. Zaraz wrócimy, to ustalimy.
Koleżku, ja rozumiem, że ty masz kamerę, ale ty jesteś z konkurencji. Fotel reżysera kina akcji należy do mnie. Ja też mam kamerę, ale ja mam jeszcze kija i zaraz cię tym kijem pogonię, nie?
To pierwszy, ten lepszy.
Dobra, trzeba wymyślić, gdzie będzie nasza baza, stary, nie? Gdzieś się trzeba schować.
Ja tutaj teraz.
Tak?
Mhm.
On tylko tak myśli. Ja tam siedzę. Muszę zabrać swoją tarczę, bo tu nie wiadomo, co się stanie, nie? I ja mam zamiar właśnie, pokażę wam, zaprezentuję. On będzie manekinem przez chwilę. No i weź tu trzymaj. No. I ja mam zamiar właśnie w ten sposób to nagrywać, nie? Żebym się czuł bezpiecznie. Trzeba zabrać detonator i minę, nie?
A załączone?
Tam do SK.
Słuchaj. Bo ja to nie wiem, ale ja to tak uważam, że to... Bo to teraz nie wiadomo, co temu... Trzeba sprawdzić po prostu, jak się zachowuje samochód. Czy to można zastosować, czy
Tylko do tego momentu.
można to zastosować jako minę. No bo wiesz, bo nam się tak wydaje, ale temu Rasputinowi to nie wiadomo, co do głowy może strzelić, wiesz co?
Starczy.
Co robimy?
Jest główny inżynier projektu, trzeba zabrać minę, chodź.
Aha. Minę, kurwa. Achtung Achtung minę.
Mina to dopiero będzie. <laughs> Delikatnie z tym sprzętem, bo tam jest proch strzelniczy w środku, nie? To to.
No właśnie.
I detonator.
Niebezpieczna sprawa.
No nie, no połóż na razie.
Nie trzeba głębiej kopać?
Nie.
Nie wiem, zaraz zobaczymy, bo tu Esek mówi, że starczy, ja mówię, że nie do końca jestem pewny.
Nie da rady. Ale nie da rady, bo jest kurwa kamień.
Teraz tak, żeby wszystko było tu przygotowane, to co, powycinać te drobne? Tak o?
Tak.
Czy...
Nie, normalnie jest.
Nie, jest dobrze, tu
Normalnie.
Nie.
kamerę dam na statywie.
Tak.
Już.
Co ty chcesz koło
<clears throat>
I niech się dzieje.
samochodu, to jak się poleci na samochód?
Jak mina pierdolnie, to samo się wyrwie.
Samochód poleci na statyw?
Ale trzeba by może jedną kamerą, na przykład cały samochód.
W środku będziesz miał. W środku będziesz miał. Kamerę już masz zamontowaną.
Kamera jest druga w aucie.
Widzisz, tam jest kamień. Skała.
Ale ja myślę, że to by może wystarczyło.
Starczy, starczy, ci mówię.
No.
Stary, od nas by się gromowcy mogli uczyć. To jest niemiecka mina, nawet ma niemieckie oznaczenie.
Raz mina.
<laughs> Esek po dzisiejszym doświadczeniu z poduszką po prostu trzyma się z daleka, nie? <laughs> Ja to już mam kamerę na długim kiju, nie podchodzę.
Ale cykoria, pierdolę, kurwa. Skąd ja co?
Ja skończyłem podstawówkę, a panowie inżynierowie.
Tak, a skąd wiesz, co ja skończyłem?
Tak.
O, tutaj będzie dobrze.
Ja jestem hydraulikiem, kurwa.
A tam jest chłop, co ma traumę. <laughs>
Się najadł trawy.
I nie chce podejść, nie?
Trawy się najadł, kurwa, i ma traumę.
Damy radę, panowie.
Ale nie próbujcie tego w domu. Bez kitu, nie?
Mamy kaski
Nebraski.
z Nebraski. Kurde, żebym trafił, nie? Żebym najlepiej za pierwszym razem trafił, nie?
Trafisz.
Tu kręcimy pod nola, do kamery. Będziemy wysadzać za stół. Powietrze.
Telefon, kierownictwo z biura dzwonią?
To jest gruby film. No. Gruba akcja.
Czyli kabelki skręcone.
Może być. <laughs> To człowiek. W kaskach jesteśmy, kurwa. No zobaczysz film, kurwa, na tym, na YouTube, no mówię. Jeden wybuch był. Tak, będę. No, w której? 9:00? No, przyjeżdżam. Robimy to, jak mamy robić. Dobra.
Teraz jest trochę przypałowo, no bo tu mieszkają niedaleko ludzie.
No kurwa, no hej.
Jest niedziela. Każdy chce mieć chyba trochę spokoju, a my tu będziemy świrować bażanta, a ten samochód chodzi jak ruski czołg, nie? Jak ruski czołg, nie?
Kamerę ze środka, czy na dwie z zewnątrz? Jedna ze środka, nie?
Nie wiem, nie wiem, ja to nie jestem tutaj reżyserem kina akcji.
Jedną kamerę zostawimy w środku, niech nagra kaskadera.
Dobra.
Krzysztof tu zadecydował, że nie zostawi Wojtasa samego i on też chce odbyć tą podróż. Dobra, to ja idę ustawić. Ej, Krzychu, to masz kamerę tu, nie rozwal jej. O, odciągnęliście, to teraz jeden musi trzymać w ręce.
Teraz ci do środka wpadło. Mijasz to środkiem cały czas. Ja za blachą od razu schowany jestem. Jedę do akumulatora i to właśnie... Nic się nie stało.
Słabo.
Krater jest.
Krater jest.
Bo wyjebało z dziur.
Tylnym kołem najechałem.
Tak.
Kurde, nie trafiłem znowu.
Za szybko.
Znowu nie trafiłem.
Smyrłeś detonator, ale nie wjechałeś, wiesz, centralnie na ten.
Ale słabo pykło, nie?
Mhm.
Słabo pykło, no.
To tamta mocniej piekła.
Tamta mocniej Jaśkowi w gębę walła.
No nic, zobaczymy, nie? Zawijamy się, nie?
Tak.
Ręczny podkręcony.
<laughs> Podkręcił ręcznie, okej. Jedziemy, ja siadam na pakę.
Jedziemy do bazy. Tam pół żeby się...
Zapraszamy na następne odcinki. Jedziemy na bazę.
Jazda! Powoli!
Powoli!
No.
Słuchajcie, moi drodzy, trafił się kolejny, który nas wspiera. Tym razem Irek. Przyjechała księgowa prezesa Wojtasa i oddają... O, jest jeszcze Robercik. Także oddają nam po prostu auto w dobre ręce. Hajsiwo schował, nie musicie wiedzieć za ile. Za cenę Knoxu tak naprawdę. Możecie nam oddać swój samochód, a później zobaczyć w filmikach, jak go rozpieprzamy. Zgadza się, panie prezesie?
Zgadza się, chociaż niekoniecznie rozpieprzamy.
Eksperymentujemy.
Tak, czasami dajemy mu ostatnie tchnienie, a no to chodźcie teraz, zobaczymy, jaki to pojazd.
Tą furę?
To jest oto ten przepiękny Renault Clio MTV.
O!
Nie MTV, to jest model później.
A?
Nie, no to jest jakieś sportowe, Wojtas.
Tak.
A jak nie jest, to zrobimy, że będzie.
Limited edition.
Patrz, jakie świeci słoneczko. Wiesz, co mi się marzy? Kabriolet mi się marzy.
A pomyślimy, a ta cipka się nadaje? Ta cipka się nadaje na kabrioleta?
Jak Esek napluje, bo to mokra musi być.
Aha. No to może będziemy działać, zobaczymy. Tu, tam. <laughs>
<laughs> I będzie.
O,
Jeśli macie jakieś samochody do oddania i chcecie je zobaczyć w naszych filmach, to zapraszamy do współpracy.